Witam serdecznie. Dzisiaj pokażemy sobie latareczkę firmy Nitecore SRT6. Najpierw sobie ją rozpakujemy, zobaczymy, jak ona wygląda. Powiemy kilka słów o specyfikacji, czyli zasięgu, z jakich materiałów jest wyprodukowana oczywiście. Zresztą ci, co już mniej więcej orientują się w produktach Nitecore'a, wiedzą, że materiały są na wysokim poziomie. Tutaj tak wygląda w pudełeczku latarka Nitecore SRT6. Jest to jedna z latarek, które tutaj jako funkcja przełączania trybów został zastosowany. O tak wygląda pokrowiec. Zastosowany pierścień inteligentny, tak go nazwali. A wygląda on, już pokażę i wyciągnę latarkę. Wygląda to w ten sposób, że jest takie pokrętło. Jest tu płynna regulacja mocy światełka oraz kilka innych trybów. Wszystko jest pokrętle. Ładnie to chodzi. Nie wiem, czy słychać, raczej nie słychać, ale uwierzcie mi na słowo, że chodzi fajnie. Włącznik taktyczny, wiadomo, większość latarek, bo to jest z serii taktycznej, tak jak ten pierścień też jest nazwany Smart Ring Tactical, no nie umiałem sobie przypomnieć, jak to używałem, jest to ten pierścień inteligentny. Zobaczmy, co tam w środku słychać. Odkręcamy sobie tył. Nic specjalnego tu nie ma. Wiadomo, przycisk. I tak wygląda wnętrze. Odkręcimy sobie jeszcze na trzy części. Tak wygląda to zabezpieczenie tutaj. Gdyby zdarzyło się włożyć po prostu akumulator w inną stronę. Jak widać. Anodowanie typu trzeciego, bardzo wytrzymałe aluminium. I cóż można powiedzieć o samej latareczce. Latarka ma 930 lumenów. Zasięg tam jest około chyba 280 metrów, jakoś tak. 260 dokładnie, bodajże, to sobie sprawdziłem.
Ma tryby 4, jest to płynne przejście dzięki pierścieniowi od 1 lumena do 960 lumenów, gdzie na najwyższym trybie czas pracy jest około godziny 45 minut. Mamy tutaj też tryb SOS, strobo i sygnalizator. Bateria zasilana, znaczy latarka zasilana jest na akumulator. Tutaj najlepiej sobie wyposażyć się w akumulator dedykowany firmy Nitecore 18650. Zakręcimy wszystko naoliwione fajnie. 18650 od Nitecore'a. Polecam te akumulatory. Wyglądają mniej więcej w ten sposób. Możemy nawet sobie założyć i zobaczyć krótko, jak to świeci, jak wyglądają tryby. O, chyba jest wyłączone. O, jest płynna regulacja światła, jak widać. Proszę bardzo. O. Od prawie że jednego lumena, gdzie światło już prawie jest niewidoczne, do 960 lumenów, gdzie światło jest naprawdę mocne i nawet mnie już razi. Gdy przekręcimy sobie dalej, mamy strobo. Schodzimy w dół, włączamy, mamy SOS. Tak to wygląda. A więc w komplecie dają od Nitecore'a znajdujemy jeszcze kartę gwarancyjną, zapasowe o-ringi, klips, który możemy sobie tutaj do latarki przymocować, gdzie będziemy mogli sobie jej używać bez właśnie tego pokrowca. Do tego jest też pierścień taktyczny. Po założeniu latarka nam się nie będzie turlać, będzie w jednym miejscu. No i smyczka, którą możemy założyć właśnie sobie tutaj z tyłu.
No i tak wygląda Nitecore'a latareczka SRT6. Z tej serii z taktycznym pierścieniem Smart Ring Tactical, czyli z tym inteligentnym pierścieniem. Nitecore wyprodukował jeszcze trzy latarki. Jest to SRT7, która dodatkowo ma jeszcze trzy diody kolorowe. Różni się, można powiedzieć, troszeczkę wielkością i tymi diodami. Jest jeszcze SRT5, SRT3, która jest chyba najmniejsza z nich wszystkich. W następnym filmiku możecie znaleźć krótki filmik na temat właśnie następnego modelu, czyli latarki SRT7 od Nitecore'a. Tak to wygląda. Latarka jest, wykonanie samej latarki jest bardzo precyzyjne. No, wszystkie te żłobienia i te rowki są wykonane po prostu doskonale. Nie widać tu gdzieś jakiejś wady czy jakiegoś krzywego ścięcia, które nie pasuje do reszty. Latarka jest idealna. Na stronie można sobie poczytać mniej więcej o całej latarce i o technologiach zastosowanych przy produkcji latarki Nitecore. Ja tutaj się nie będę na temat tego rozgadywał, bo też wszystkiego za dobrze nie pamiętam i nie chcę przekłamać. Tak więc zapraszam na stronę redvest.pl. Tam jest informator i tam można sobie spokojnie przeczytać. Dziękuję bardzo i zapraszam ponownie.